Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Witam wszystkich mega serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku recenzja gry Sea of Stars. I muszę wam powiedzieć, że potwornie cieszy mnie nagrywanie recenzji na ten kanał. Jest to taki, wiecie, mój ulubiony typ kontentu i też takie, powiedzmy, że ukoronowanie, tak, wielu godzin przechodzenia gry, przeżywania wraz z nią emocji, żeby później móc wam o niej opowiedzieć. Słuchajcie, gra Sea of Stars to tytuł, który w momencie się, w którym ukazał i były jego w ogóle pierwsze zwiastuny, kiedy była ta cała wielka burza wokół Sea of Stars, no to była to gra, którą jarałem się wręcz przepotężnie. Na maksa, słuchajcie, czekałem, oglądałem zwiastuny, byłem bardzo, ale to bardzo podekscytowany, ale nie chciałem jej kupować. Ona chyba była bodajże później też w Game Passie, ale ja cały czas czekałem na pudełko i kiedy w pudełko w końcu się ukazało, kupiłem je w sklepie Perfect Blue, no to postanowiłem tytuł, słuchajcie, odpalić i na początku gry byłem zachwycony, bardzo mi się podobało, ale to był wtedy okres w moim takim gamingowym życiu, który ja uważam za dosyć nieudany. Mianowicie to był okres, słuchajcie, w którym ja zacząłem kupować, ściągać, brać gigantyczne wręcz ilości gier i nie byłem w stanie ich wszystkich skończyć, tak? Tak więc niestety po około dwunastu godzinach Sea of Stars został odłożony na półkę nie z tego powodu, że mnie znudził, nie z tego powodu, słuchajcie, że tutaj wiecie, że miałem z tą grą jakieś problemy, on został odłożony tylko i wyłącznie z tego powodu, że po prostu miałem całą masę innych gier i trochę niesłusznie, no, wylądował na kupce wstydu. Jednak nie będę ukrywał, że leciały kolejne miesiące, słuchajcie, a ja gdzieś tam w głębi serca byłem ciekawy, jak się potoczą dalsze losy bohaterów tego tytułu i też, no, nienawidzę mieć tak dobrych gier po prostu rozgrzebanych, tak? Więc, moi drodzy, po wielu miesiącach, jadąc na urlop, stwierdziłem, że czas dokończyć jakąś grę, taką najlepiej, jak to się mówi, light-hearted, wiecie, em, taką em, w sensie z przyjaznym klimatem, tak? No i postanowiłem właśnie odpalić to Sea of Stars i, moi drodzy, moja przygoda z nim skończyła się dwa dni temu o godzinie trzeciej rano, gdzie walczyłem do tej trzeciej z ostatnim bossem, nie? Więc tutaj chyba to musi mówić, że gra, no, wciąga, nie? Dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie od fabuły. Fabuła jest bardzo dobra. E, jest to taki klasyczny japońsko-er pe gowy szkic, tak? Czyli mamy dwójkę, to jest akurat brat i siostra bodajże, jeżeli zapamiętałem, którzy są takimi Solstice Children. To są dzieci, które mają moc, jedna ma moc księżyca, księżyca, drugi ma moc słońca i oni są, wiecie, takimi wybrańcami, którzy później będą musieli, no tam bronić kosmosu, tak? Staram się bardzo mocno omijać spoilery w tym momencie. No i wiecie, na początku gry towarzyszymy im, słuchajcie, w treningu, tak? Mamy naszych bohaterów jakie, takie, jako takie małe dzieciaki, tam będziemy musieli uczyć się bardzo nudnego e, jakiegoś tam szydełkowania, czarowania i tak dalej, i tak dalej. I Nasi bohaterowie, kiedy są bardzo młodzi, to mają kolegę, który nazywa się Garl i on akurat nie ma żadnej super specjalnej zdolności, tak? Jest po prostu kucharzem, który będzie miał być takim wsparciem w ich przyszłych misjach. I tutaj chciałem Wam powiedzieć, że to, co mi się podobało bardzo w fabule, to, bo tu mega się będę, słuchajcie, starał nie spoilerować, tak? Więc będę tak trochę lawirował, więc musicie mi to wybaczyć. Chodzi po prostu o to, że fabuła jest zajebista. Mamy tak, mamy fajnych bohaterów, tutaj postaci, które będziemy spotykać. Na całe szczęście nie ma czegoś takiego jak te misiaki, te takie małe z Xenoblade, które mnie doprowadzały do szału. Nie ma jakichś, nie wiem, glutków uśmiechających się w drużynie i tak dalej. Drużyna jest spoko, posiada bardzo barwne postaci. Będziemy mieli, słuchajcie, kobietę ninja, będziemy mieli, a nie, bo to już spoilery, będziemy mieli też inne postaci, tak? No i oczywiście naszą trójkę, czyli Garla i naszego brata i siostrę, tak? I tutaj a propos fabuły, no to posiada ona wszystkie takie mm, kultowe, e, standardowe klisze japońsko-er pe gowe, czyli będzie zdrada, tak? Ktoś nas zdradzi, ktoś z bohaterów ukrywa coś ważnego, nie? Czyli to jest też zawsze normalne. I najważniejszy jest fakt, że w pewnym momencie gry mamy taką akcję jak Final Fantasy siedem była, nie? Czyli ktoś, ktoś tam, no nie powiem kto, tak, ale jest to tak mocna scena i tak e, zapada w pamięć, że taki ten smutek po utracie tego bohatera będzie nam bardzo, bardzo długo towarzyszył w trakcie gry, a to też dobrze świadczy o fabule, ponieważ to oznacza, że jest w stanie wzbudzać w nas jakieś takie mocniejsze emocje, nie? To było naprawdę, naprawdę świetne. Dodatkowo jeszcze, słuchajcie, fabuła posiada naprawdę wiele elementów humorystycznych, ale też e, te elementy humorystyczne nie pokrywają tej fabuły całej, tak? W ten sposób. Gra posiada także pod kątem fabularnym e, kilka takich, powiedzmy, że kontrowersyjnych tematów, tak? To Wam powiem jedną tylko rzecz, Wam zaspoileruję, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Jest na przykład taka scena, że mamy grupę ludzi, która jest zamknięta w jakimś tam miejscu klątwą, że nie mogą z niego wyjść, no i żeby, wiecie, wyjść i zaznać wolności, to oni się scalają w jedno. Takie, wiecie, problemy filozoficzne trochę, nie? Czy lepiej być, że tak powiem, częścią jednego organizmu z własną świadomością i być wolnym, czy być osobną jednostką, ale zniewoloną. To ciekawe bardzo jest, nie? Czyli wiecie, fabułę tutaj oceniam tak naprawdę, no prawie na no dziewięć na dziesięć bym ocenił fabułę, nie? Bo jest zabawna, przejmująca, wzruszająca i autentycznie jesteśmy ciekawi tego, co będzie dalej i mamy coś takiego, że mamy jakiś taki od pewnego momentu w grze taki, takie paliwo do tego, żeby spuścić w pierdziel ostatniemu bossowi, nie? Czy takie mamy dążenie do tego, żeby mu skopać dupę. To jest bardzo, bardzo fajne. Słuchajcie, co jeszcze? E, tutaj mamy... Dobrze, tutaj sobie wypisałem, że kolejną kwestią, o której będę chciał Wam opowiedzieć, jest oprawa audiowizualna. Do gameplayu przejdziemy sobie tym razem wyjątkowo na końcu, moi drodzy. I wygląda to następująco. Słuchajcie, graficznie ta gra jest No, nie wiem, czy najładniejszym, najprawdopodobniej jednym z najładniejszych pixel artów, jakie widziałem kiedykolwiek w swoim życiu. Ta gra, słuchajcie, ma nawet odbicia w wodzie, w momencie, w którym pływamy, takie małe pikselowe odbicia. Nasi bohaterowie są animowani cudownie. Ruszają im się włosy, elementy ubrań, słuchajcie, są bardzo szczegółowi, widoczna jest mimika ich twarzy, tak? E, są tak bardzo mocno pieczołowicie wypikselowani, tak bym to ujął. Dodatkowo jeszcze, moi kochani, e, lokacje, po których będziemy chodzić, to... Czekajcie, mikrofon sobie tutaj, tutaj wezmę, o tak. Lokacje, po których będziemy się przemieszczać, to absolutny majstersztyk. To jest majstersztyk. Opuszczone cmentarze, lasy, jakieś, wiecie, jaskinie, dżungle, świątynie, miasta. I to brzmi standardowo, bo to jest standardowy zestaw lokacji, ale one są wykonane tak, że parę razy opadła mi szczęka, nie? Wiecie, motyw, jak się wspinamy po drabinie na górę i widzimy w oddali wielki zamek, do którego będziemy musieli wejść. To robi zajebistą robotę. Piękna gra świateł i cieni, tak? Naprawdę tutaj, słuchajcie, to jak światło jest w stanie oświetlać te nasze pixelartowe postaci czy otoczenie, no robi to mega robotę. Plus też gra posiada bardzo ładny design. Naprawdę te wszystkie wielkie postaci, nie będę spoilerował, które będziemy spotykać, przeciwnicy wyglądają cudownie, są bardzo szczegółowi, są tacy, mm, sprawiają wrażenie takich wręcz żywych, nie? Na, na ekranie. To naprawdę robi mega robotę i tutaj grafikę bym ocenił no praktycznie najwyżej. No nie wiem, czy da się zrobić lepszy, le, lepiej już ten pixel art, tak? Jeszcze dodatkowo, słuchajcie, gra w paru momentach zmienia perspektywę, co było bardzo dziwne. I, a dobra, nie, to już wam nie powiem, to już sobie zobaczycie sami, bo to mógłby być spoiler. Kolejna kwestia to muzyka. Muzyka jest zajebista. Czy pamiętacie, słuchajcie, taką, taką składankę gier na Pegasusa Złota Piątka, Golden Five? No to muzyka mi się nie wiem dlaczego w tej grze z tym bardzo kojarzyła. To są takie bity ośmio-, dwunasto, czy takie, wiecie, melodyjki ośmio-, dwunastobitowe, które brzmią, jakby były po części nagrywane syntezatorem, a po części jakby były nagrywane za pomocą żywych instrumentów. I klimat ta muzyka robi niesamowity. Czasami wręcz, słuchajcie, podczas eksplora-, eksploracji autentycznie zasłuchiwałem się w muzyce, która w taki bardzo, jakby to powiedzieć, e, bardzo dobry sposób portretowała to, co widzimy na ekranie, tak? Jeżeli idziemy krwawą, mroczną jaskinią, to mamy poru-, ponure ambienty, takie plamy dźwięków. Jeżeli, moi drodzy, jesteśmy na przykład w pięknej, jasnej dżungli, no to muzyczka też będzie tutaj bardzo taka radosna, szczęśliwa i tak dalej, i tak dalej. Muzyka sprawia, że cofamy się w tył o jakieś dwadzieścia lat, tak, do czasów, kiedy wiecie, ten, ta muzyka w gamingu, no ja nie mówię, że dzisiaj jest zła, ale była taka bardziej obrazowa, tak? I to naprawdę robi tutaj ogromną, ale to ogromną robotę. No i teraz przejdźmy sobie, moi drodzy, do <clears throat> sorry, do creme de la creme, czyli do gameplayu. E, gameplay jest dość standardowy jak na japońskiego R P G. Pomówmy na początku może o eksploracji. Moi drodzy, w grze możemy w ogóle grać w kanapowym koopie dwiema, dwiema, dwoma bohaterami, co jest niesamowite. E, podczas eksploracji będziemy mogli, słuchajcie, używać takiego haka od pewnego momentu gry, który będzie nas przyciągał w różne miejsca, ale to nie jest jakiś tam, to nie jest jakaś wyjątkowa mechanika, bardziej to jest po prostu feature, który jest wykorzystywany w grze, tak? Nasi bohaterowie mogą skakać, oczywiście nie możemy, nie mamy guzika jump jak w Mario, tylko przy podejściu do jakichś krawędzi mogą skakać, wspinać się, chodzić po cienkich kładkach, e, używać tego właśnie haka. Mamy też w pewnym momencie taką zdolność takiego powietrznego odepchnięcia, tak? I to sprawia, że będziemy mogli przesuwać duże kamienne bloki, co często będzie stanowiło zagadki. I tych zagadek też w grze jest trochę. To nie jest tak, że jest ona ich kompletnie pozbawiona. To też nie jest tak, że one są jakieś wyjątkowo trudne, ale są i są ciekawe, są po prostu przyjemne, tak? Więc myślę, że to jest tutaj jak najbardziej e, na plus. Co jeszcze? A propos tej eksploracji, no to w trakcie eksploracji, słuchajcie, będziemy, moi drodzy, zbierali przeróżne owocki, warzywka, jakieś takie pierdółki, e, które będziemy mogli później ugotować, nie? I gotowanie odbywa się podczas, e, podczas rozbijania obozowiska i tam w tym obozowisku oczywiście możemy sobie odpocząć, zapisać grę, pogadać z drużyną, a także właśnie gotować. I nie spodziewajcie się tu jakiegoś wymyślnego gotowania. Wygląda to tak, że po prostu macie, wiecie, zestaw potraw, których, do których macie e, przepis, no i klikacie guzik i tam się ta potrawa robi po prostu, nie? To jest tyle. No to, to takie apteczki, tak? To nie jest jakiś tam wyjątkowo e, zmieniający w ogóle życie feature, nie? E, Co jeszcze? Słuchajcie, bo mówimy o tej eksploracji, na końcu powiemy sobie o walce. Słuchajcie, jeżeli chodzi o eksplorację, to mamy jeszcze coś takiego, że w grze generalnie rzecz biorąc e, będziemy mieli czynność, którą ja uwielbiam i która mnie zawsze mega mocno wciąga, pod warunkiem, że jest dobrze zrobiona, czyli łowienie rybek, tak? No i tutaj też będziemy, słuchajcie, mieli na mapie świata jeziorka, w których będziemy mogli łowić rybki i przy każdym z tych jeziorek z rybkami macie taką tablicę rybek, które już mamy, których nam brakuje i cała ta minigierka polega na tym, że rzucamy tym naszym tutaj, nie wiem, wędką, tak? Ryba łapie, no i my musimy trzymać w tym momencie kółko e, albo A na Switchu, no bo grałem na Switchu i wtedy on wciąga tym kołowrotkiem tą rybę i też musimy ją trzymać w takim, w takiej fali, powiedzmy, takiego światła, tak? To, to, to jest ten moment, w którym, no widzicie to pewnie teraz na ekranie, mam taką nadzieję przynajmniej, nie? Musimy po prostu dobrze kontrolować tą rybą, żeby do nas doleciała i jest to proste, ale cholernie satysfakcjonujące i niektóre, słuchajcie, ryby potrafią naprawdę dać nam w kość. Proste pod kątem mechaniki, nie? No bo łapanie tych ryb nie do końca jest takie proste, moi drodzy. Słuchajcie, kolejna rzecz, e, oprócz rybek, tak? No to chyba wypadałoby teraz już przejść do walki i tutaj muszę przyznać, że pod kątem tej walki jest Zajebiście. Już Wam mówię, jest to genialny system. Słuchajcie, wszystkich przeciwników widać na ekranie, i te, czyli mm, no, wiemy po prostu, kiedy będziemy walczyć, tak? Dla mnie to jest niesamowicie ważne w japońskich er pe gach, bo wiecie, no ja tam nie mam nic do tych losowych walk, ale czasami jest tak, że ich jest tyle, że przechodzimy dwa metry i mamy walkę, nie? Tutaj tego nie ma na szczęście. Te same walki w sobie są dość długie, wszystkie. Nie jest tak, że szybciutko będziemy rozpykiwali przeciwników. No wiadomo tam, że jak pójdziemy z większym levelem do słabszego przeciwnika, tak będzie, nie? Ale chodzi po prostu o to, że walk jest mniej, trwają one dłużej. W momencie, w którym mamy już hak i widzimy przeciwnika, możemy tym hakiem go uderzyć, dzięki czemu z niego wypadną takie specjalne punkty, które też wypadają w momencie, w którym, e, uderzamy za pomocą broni białej, nie za pomocą jakiegoś skillsa. I kiedy te punkty ściągniemy do siebie, to mamy jeszcze większą moc uderzenia, tak? W walce biorą udział trzy osoby z naszej drużyny, z czego możemy w każdej chwili sobie jedną zmieniać za pomocą komendy swap i samo to swapnięcie nam nie zabiera tury, tak? Czyli w momencie, w którym na przykład mamy, nie wiem, rycerza, on u-, on i, ale i chcemy użyć, użyć maga, to po prostu go używamy i tym magiem możemy uderzyć, tak? To nie jest tak, że użycie tego maga sprawi, że będziemy mieli po turze już, tak na dobrą sprawę, nie? To to jest pierwsze. Kolejna rzecz, słuchajcie, mamy oczywiście wszelakie skillsy, tak? Czyli czary, czary leczące, debuffy, buffy i tak dalej. Mamy też kombosy, które wyglądają w ten sposób, że mamy specjalną taką, specjalny, mm, specjalny pasek combo, tak, który jak nam się tam nabija, ma on trzy poziomy, no to możemy używać słabego, średniego lub też bardzo mocnego kombosa. I moi drodzy, te kombosy są naprawdę spoko, ponieważ są bardzo, że tak powiem, e, r-, mm, rozmaite, tak? E, różne połączenie członków drużyny daje nam często różne efekty. Dodatkowo jeszcze mamy też ataki ultimate, ataki specjalne, e, coś na zasadzie, no nie, to nie może nie summonów, źle powiedziałem, że summonów. Tak mi powiecie, po prostu atak, że jest wielkie mega pierdzielnięcie na całą mapę, nie? To, to wygląda w ten sposób. Kolejnym featurem, który jest w walce, moi drodzy, są może nie tyle co krótkie sekwencje Quick Time Event, tylko w niektórych, przy niektórych atakach będziemy musieli na przykład podbić atak guzikiem A lub też kółkiem. I polega to na tym, że jeżeli na przykład, e, wykonujemy zwykły atak fizyczny na przeciwniku, tak, no to słuchajcie, jeżeli on dochodzi celu, a my wciśniemy jeszcze raz guzik ataku, to zamiast jednego ciosu nasz przeciwnik otrzyma dwa. E, z tych <clears throat> ataków, tak, są, e, mają właśnie jakiś taki feature typu, że na przykład jeżeli będziemy naszym głównym bohaterem robili wielką kulę ognia, którą chcemy pierdzielnąć przeciwników, to będziemy musieli trzymać guzik, aż ona się naładuje, a jeżeli się przeładuje, to się zaczyna zmniejszać, tak? Wiecie, i wtedy zadamy mniejsze obrażenia. Mamy na przykład czar, który nazywa się Moonerang, czyli taki księżycowy bumerang, który będziemy rzucać i będziemy musieli go odbijać, czyli to będzie wyglądało wręcz jak w grze arcade, nie? Że w momencie, w której On dosięgnie celu, wraca do nas, my musimy wcisnąć guzik i to sprawia, że te walki stają się bardzo dynamiczne. To nie wszystko. W momencie, w którym na przykład w trakcie walki przeciwnik nas chce uderzyć, a my w odpowiednim momencie wciśniemy blok, czyli tam ten guzik A, to zawsze jeden guzik, nie? No to słuchajcie, wtedy będzie taka sytuacja, że nasz przeciwnik, że, że my zablokujemy to mocniej, nie? No zajebiste. To sprawia, że te walki niby turowe są zajebiście dynamiczne. Plus jest coś takiego, że jak walczymy, to nie jesteśmy przenoszeni na jakąś arenę, nie wiadomo skąd, tylko to się dzieje tu i teraz. Jak się walka kończy, to też tu i teraz nasi bohaterowie, e, że tak powiem, idą dalej po prostu, nie? Czyli walki są zajebiste, świetne. Przejdźmy teraz do starć z bossami, no bo wiecie, bossowie wyglądają świetnie. Wielkie roboty, jakieś wielkie mutanty, e, bandziory, e, jakieś kolumny ogromne, słuchajcie, mechaniczno-broniące, nie? Bossowie są duzi, są często, w cudzysłowie oczywiście, przerażający, robią wrażenie takich, którzy mogliby zgnieść naszą drużynę za pomocą pierdnięcia, tak na dobrą sprawę, nie? I też tutaj bossów należy pochwalić, ponieważ w momencie, w którym oni otrzymują obrażenia, no to też zmienia się ich wygląd, tak? Przykładowo mamy robota z jakąś tam maską, która jak dostanie, nie wiem, kolejne szlagi, ta maska mu coraz bardziej pęka, nie? Wiecie, coś, coś w tym stylu, tak? Plus też bossowie mają swoje przeróżne feature'y, na przykład mamy, słuchajcie, takiego cyborga, walczyliśmy z takim robotem, który, e, który miał takie fiolki, którymi, wiecie, raz się ładował sobie życie, raz sobie ładował moc, żeby mocniej uderzać. Trzeba po prostu rozwalić mu te fiolki w trakcie zabawy, nie? No robi to robotę. E, w trakcie starć z bossami parę razy zdarzyło mi się zginąć, ale to zawsze było coś takiego, że to był mój błąd i nie ma tam takiej sytuacji jak na przykład Fantasian, w którym boss nagle pierdnie i zmiata naszych bohaterów od razu z planszy. Nie, tutaj te walki są, wiecie, nie są łatwe, bo tak jak wam mówiłem, zdarzało mi się ginąć, ale są bardzo, ale to bardzo uczciwe, nie? To, to w ten, w ten sposób. Cóż jeszcze mogę wam powiedzieć na temat Sea of Stars? Moi drodzy, gra e, zajęła mi dwadzieścia pięć trzydzieści godzin, coś takiego. W grze są sidequesty, jednak jest ich bardzo mało i jak już są, to są takie mocno, mocno fabularne, nie? To jest zajebiste, wiecie? Bo tutaj nie ma czegoś takiego, takich sidequestów typowych zapchaj dziur, typu idź, zabij dziesięć królików. Nie, zapomnijcie o tym. Są one fabularne, są one bardzo fajne. Dodatkowo jeszcze, e, powiedziałem Wam, ile skończyłem grę. E, macie też ten koop, nie? Ja tak nie grałem, ale jest to totalnie zajebista opcja. Myślę, że będziecie zadowoleni. E, no i słuchajcie, wypadałoby chyba jakoś ten tytuł dla Was ocenić. E, Sea of Stars to japoński R P G nie zrobiony przez Japończyków, doskonały. Ma świetną grafikę, zajebistą fabułę, wspaniałą muzykę, dobrą długość gry. To nie jest jakiś kolos, nie? Ale to też nie jest gra krótka. Jest zarówno, e, potrafi być wymagający, jak i też dobry dla, no, jako taki próg wejścia w gatunek japońskich R P G-ów, nie? No bo tu wiecie, fabuła jest w miarę prosta, acz zajebista. Mechaniki są też w miarę proste, acz zajebiste. To jest dobry tytuł na start w ten gatunek dla Was, nie? Plus też wygląda pięknie, więc no, powiem Wam tak, czy Dałbym dziesięć na dziesięć. Nie, ponieważ mam troszkę problemów z The True Ending, nie? W tej grze. Trochę mam, mam, mam z tym problemu. Nie było to dla mnie fajne zakończenie tej gry. E, dam jej dziewięć na dziesięć. Prawie ideał. Prawie ideał, naprawdę zabrakło jakichś tam centymetrów. Nie, zmieniam ocenę. dziewięć i pół na dziesięć, nie? Słuchajcie, rewelacyjny R P G, koniecznie go sprawdźcie. Możecie go ograć bodajże albo jest w Game Passie, albo słuchajcie, macie go w cenie w Perfect Blue za ponad stówkę w pudełku. Macie też, słuchajcie, go w mega niskich cenach cyfrowo. No po prostu w niego zagrajcie, bo gra jest przezajebista i bardzo się cieszę, że udało mi się ją skończyć. Kolejną recenzją będzie Khazan, więc też się szykujcie, tak? A potem Clair Obscur. Dobrze, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, za e, komentarze, za kupowanie gier z serii Perfect Blue, za Patronite, a my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć.